Zwycięstwo. Drugie w Elmocie. Jak oceniasz ten rajd? Szczęśliwy jesteś?
Jestem bardzo szczęśliwy. Myślę, że cały zespół jest szczęśliwy. Nikt nie spodziewał się, że w tym rajdzie wygra Subaru. Wygra załoga w Subaru. Jesteśmy dobrej myśli na przyszłe rajdy, ale nie wpadamy w euforię. Wiemy, że czeka nas dużo pracy, że, że jeszcze nie jesteśmy najszybsi i, i będziemy razem z tym samochodem pracować, czy nad samochodem. My, ja z samochodem będę pracował nad tym, żeby być w coraz lepszej formie.
Zwyciężyłeś z autami Super dwa tysiące. Co, o czym to świadczy?
To świadczy o tym, że jechaliśmy szybko, że mieliśmy sporo szczęścia i że mamy wspaniały zespół, świetny samochód i że, mm, że no, tak naprawdę wynik zależy od masy, masy czynników, wielu i tutaj nie, nie da się tego wymieniać, nie da się wymienić wszystko, wszystkiego. Powiedziałem o tych najważniejszych rzeczach, mam nadzieję. Czuliśmy się dobrze i to był nasz dzień, a znaczy może dzień, może nasze dwa dni ogólnie.
Nowy zespół sprawdził się w tak trudnych warunkach?
Nowy zespół sprawdził się znakomicie, jak widać, jak widać po wyniku jest, jest rewelacyjnie. Natomiast nie chcemy się za bardzo tym sukcesem cieszyć. Trzeba się, trzeba się cieszyć z sukcesu, ale nie możemy się zachłysnąć, tak jak powiedziałem. Jeszcze, jeszcze spokojnie.
Przed nami szutrowy rajd Lotos za trzy tygodnie. Kiedy planujecie testy? Nie jeździłeś jeszcze tym autem na szutrze.
Nie jeździłem, nie wiem, jak się zachowuje, nie wiem, kiedy testy.